Zapraszamy Was serdecznie do wsparcia naszej akcji crowdfundingowej na portalu Polak Potrafi. Nasz cel to zebranie środków na zakup kolejnych dwóch handbike'ów, żebyśmy mogli znowuż tyle radości dawać dzieciakom, żeby one mogły śmigać razem z nami, bawić się fajnie i aktywizować. Zbieramy kwotę dwunastu tysięcy złotych, to będzie w sam raz na dwa takie handbike'i dla dzieciaków. Także zapraszamy do wsparcia nas, bycia częścią naszej inicjatywy.
Spotykamy się dzisiaj w Domu Dziecka Korczaka, żeby pojeździć wspólnie na handbike'ach. Moim zdaniem jest to fantastyczna, fantastyczna rzecz, handbike'i, bo dzięki nim można jeździć na rowerze. Wszyscy mogą wspólnie jeździć na rowerach. Pomimo naszych niepełnosprawności tutaj możemy wspólnie jeździć, ponieważ handbike'i są to mm, rowery napędzane rękoma. Ja miałam też dzięki Michałowi Fundacji możliwość spróbowania swoich sił i pojeżdżenia też w biegu Business Run. Nie wszyscy mają na co dzień możliwość jeżdżenia na rowerach, dlatego wydaje mi się, że jest to fajna sprawa i moim zdaniem fajnie by było, gdyby było więcej też takich inicjatyw. I zachęcam wszystkich też do udostępniania tej akcji na Polak Potrafi, żebyśmy mogli zbierać fundusze na kolejne handbike'i i żeby, żeby fundacja mogła razem tutaj z Michałem pokazywać handbike'ową moc.
Hej, hej, to my, Fundacja Aktywnie do Przodu. Dzisiaj jeździmy na handbike'ach razem z dziećmi z Korczaka. Handbike to rower dla każdego. Mały i duży, każdy może na nim jeździć. Również i Ty. Dlatego zapraszamy Cię na akcję crowdfundingową, która będzie już na Polak Potrafi. Zapraszamy, wspieraj nas, bądź razem z nami w tej akcji i dawaj radość sobie i innym. Można nas też zobaczyć na naszym fanpage'u na Facebooku, Aktywnie do Przodu. Zapraszamy. Tam jest wiele zdjęć, przejazdów, co się dzieje w naszej fundacji. Także zapraszamy na Polak Potrafi, gdzie będzie nasza akcja, a także na naszego Facebooka. Wspieraj nas, możesz być częścią nas. Zapraszamy.
Aktywnie do przodu to grupa ludzi, których łączy jedna pasja. Pasja do rowerów, do rowerów handbike'owych, czyli napędzanych ruchem mięśni rąk.
Wspaniali ludzie, wspaniała akcja, dlatego serdecznie zachęcam do wsparcia ich na akcji Polak Potrafi, gdzie zbierają pieniądze na dwa nowe handbike'i. Handbike'i, które pozwalają poruszać się osobom z niepełnosprawnościami, osobom starszym, osobom, które mają trudności z poruszaniem się. Miałem przyjemność z nimi współpracować, dlatego serdecznie zachęcam do wsparcia.
Słuchajcie, najważniejsze to mieć pasję, a Fundacja Aktywnie do Przodu tą pasję zdecydowanie ma. Jeżdżą na handbike'ach, popularyzują ten sport u nas w Trójmieście, ale nie tylko, wychodzą poza granicę. Ja wspieram, wspierajcie też wy.
W ramach nagród będziecie mogli przejechać się na takim naszym pięknym handbike'u napędzanym siłą mięśni rok. Będziecie mogli też serwisować swój rower tuż przed sezonem. Czas w sam raz na to, także bądźcie razem z nami. Dzięki, cześć!